W Korzeniowie odbyła się piąta akcja krwiodawstwa zorganizowana przez Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Odnotowano ważny rekord, a mianowicie trzydzieści pięć zarejestrowanych chętnych dawców, z czego krew oddało dwadzieścia osiem osób. Pomysłodawcami tego wydarzenia byli strażacy z O S P w Korzeniowie.
Zrodziła się bardzo ważna idea, idea strażaków, ochotników z miejscowości Korzeniów, którzy postanowili, że podczas pikniku majowego będą zbierać krew czy oddawać krew. Jest to wielka sprawa, oddają część siebie, od, od, oddają część swojego ciała po to, aby pomagać innym. Z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie, dlatego bardzo dziękuję prezesowi, dziękuję, dziękuję też jednostkom, które włączają się w to wydarzenie spoza terenu naszej gminy. Akurat tutaj ta jednostka zajmuje się głównie grupą poszukiwawczą, działaniami poszukiwawczymi. Mają bardzo wiele przyjaciół w związku z tym i oni wszyscy razem włączyli się właśnie w tego typu wydarzenie. Uważam, że jest to bardzo szczytny cel.
Do oddawania krwi organizatorzy zaprosili strażaków z zaprzyjaźnionych jednostek.
Zdecydowałem się oddać krew, ponieważ jest to bardzo, bardzo potrzebna pomoc dla wszystkich osób, którzy potrzebują tej pomocy, tej krwi. I zachęcił mnie właśnie brat i zachęcam bardzo dużo osób tutaj, które bierze udział właśnie, żeby jak najwięcej osób brało udział w tym oddawaniu tej krwi, bo jest to naprawdę bardzo potrzebne dla wszystkich ludzi.
Krew to najcenniejszy dar, jaki możemy dać drugiemu człowiekowi. Akcji krwiodawstwa towarzyszył zlot quadów strażackich oraz prywatnych, tor przeszkód małego strażaka, animacje dla najmłodszych, dmuchańce.